A czy w domu oglądają Państwo Taniec z Gwiazdami, aktualną edycję?
Ja nie oglądam, ponieważ zawsze w tym czasie jestem na scenie w teatrze, więc nie mam przyjemności oglądać ani show Twoja twarz brzmi znajomo, ani Tańca z Gwiazdami. Czasami oglądam jakieś powtórki, które są na Instagramach tego obydwu formatów, natomiast na żywo niestety nie mam możliwości, bo sama jestem wtedy też w pracy.
No ja jedynie miałem przyjemność spotykać poprzedniej edycji uczestników, ponieważ trenowaliśmy w tej samej szkole tańca.
O proszę, o proszę. A czy może nawet z tych urywków są Państwo w stanie wskazać jakiegoś faworyta do kryształowej kuli? Ktoś taki się objawił?
Niestety ja nie oglądałem ani jednego odcinka, nie mamy możliwości o tej porze.
Wiem, że w tej edycji tańczy, ja też nie oglądałam, natomiast wiem, że w tej edycji tańczy wielu naszych przyjaciół. Trzymamy kciuki ja trzymam kciuki za mojego filmowego męża Maćka Zakościelnego.
To prawda.
Wiem, że tańczył również, mam nadzieję, tańczy nadal Filip Bobek, Majka Jeżowska, Olga Bończyk, wiem, że tańczyła, ale już nie ma jej w programie, ale widziałam fragment jej tańca na Instagramie, był przepiękny, także wielu przyjaciół w tej edycji tańczę, trzymam za nich kciuki i też bliski jest to program mojemu sercu, ponieważ przez ponad 10 lat też w tym programie pracowałam swego czasu razem z Piotrkiem Gąsowskim.
To prawda.
Do pana Piotra chciałbym nawiązać, bo rozumiem, że Państwo nadal się przyjaźnią.
A dlaczego mielibyśmy się nie przyjaźnić? <laughs> My przede wszystkim bardzo dużo z Piotrusiem pracujemy na scenie teatralnej, razem gramy wspólnie w trzech różnych spektaklach, więc nieustająco gdzieś podróżujemy po Polsce i gramy na różnych scenach w wielu miastach Polski spektakle teatralne. Od czasu do czasu spotykamy się też w produkcjach telewizyjnych. Tym razem teraz w jesiennej edycji na antenie Kino Polska Telewizji Zoom TV jest prezentowany program Przeboje kabaretowe, a my z Piotrem w kolejnych odcinkach całej transzy tego programu pełnimy rolę takich tak zwanych mistrzów humoru, odgrywając rozmaite satyryczne i komediowe sceny filmowe.
Ja pamiętam zdjęcia z tej ramówki, więc jak najbardziej wiem, o czym pani mówi. Zapytałam pana Piotra, dlatego że nie każdy może pochwalić się przyjaźnią w showbiznesie. Czy na przykład pani się na kimś zawiodła kiedyś, w takiej przyjaźni showbiznesowej?
Ja myślę, że w każdym zawodzie zdarzają się takie momenty, kiedy człowiek się na kimś zawodzi, albo kiedy wygryza cię z pracy ktoś, kogo do tej pracy zarekomendowałeś, bo myślę, że każdemu w każdej profesji takie sytuacje mogą się zdarzać, ale warto je szybko zapomnieć. Natomiast na pewno zostawia to w sercu gdzieś taką przestrogę, kogo należy z daleka omijać.